Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z P U B G mobilnego na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Ja sobie tutaj już tych teammateów wyciszę, e, bo tam strasznie krzyczą na tych e, mikrofonach. No i co ludzie, lecimy w okolicy Blomstera, lecimy na hot dropa, lecimy e, w P U B G mobilnym zdobywać fragi. Mam nadzieję, że uda nam się zdobyć jak najwięcej. Gracze tutaj cisną, zagrałem już trze- trzeci mecz dzisiaj. W każdym meczu była delikatna kraksa na wejściu, zobaczymy jak będzie teraz, może będzie trochę em, lepiej, zagram trochę bezpieczniej, może się więcej ludzi uda wyklikać, bo biją, biją, o sorry, biją dosyć mocno, em, klikają dosyć mocno, no i trzeba sobie z nimi jakoś em, poradzić, trzeba znaleźć ten złoty środek na e, wyklikanie tych przeciwników, nie? Więc spadamy tutaj na te domki powoli, leci tutaj ktoś z nami, leci, jest gość na przykład na blisko bardzo, a z drugiej strony domku wylądował, bierzemy tą krówkę, uuu lala. Piękna jazda, dobra. Nie widziałem go nawet w ogóle, powiem wam szczerze. Wylądował jakoś dziwnie w kwiatku, e, że go na pierwszy rzut oka nie zauważyłem, ale udało już nam się go e, wyjaśnić. Mam tutaj Famasa, który mnie nie interesuje. Kolejna krówka, krówki to ja nie chcę. <clears throat> Beryl na czwórce też mi się do gry nie nadaje. Zostaniemy na trójce. Trójka może być spoko. Trójka na Berylu może się sprawdzić. Um, czwórki to ja nie chcę. Biorę M K za tą krówkę. E, light grip, ok. Dobra, mamy jednego fraga, mamy jakiś już ekwipunek, bierzemy plecak trójki, oczywiście red docik biorę. I tak zagramy. Zagramy tutaj na trójce i tutaj zagramy na red docie. O, tak sobie zagramy, pyk. M K nawet na czwórce może sobie poradzić. Trochę przekombinowane, ale spróbujemy, nie? Takiego jeszcze giru nie grałem, więc sobie zobaczymy jak się um, sprawdzi, nie? W tym momencie. Mówiliście, że tutaj warto grać na tych skopach, pamiętajcie, że w P U B G mobilnym macie jeszcze auto-aima, e, który wspomaga w wielu kwestiach strzeleckich, w wielu właśnie takich e, wymianach, dlatego warto, warto może w te większe skopy czasami e, uderzyć, bo to może oddać, to może być dobra taktyka, nie? Jeżeli chodzi o fragowanie e, przeciwników. Dobra, na razie jednego widzieliśmy, tylko jednego zdjęliśmy. Poza nim nikogo <clears throat> na tą chwilę nie widzę. E, to gość jeszcze wylądował w krzaku, bo e, kraksę jakoś miał delikatną. E, ale schował się. Kamo miał dobre, Kamo miał dobre. O, jest gość kolejny, dobra, bierzemy tego skopa. Dobra, mamy go. Ale dostał po łbie. <clears throat> Powiem wam, że seria ładna siadła w tą główeczkę, się odbiło kilka razy. A miał kask trójkę, nie? Ale ten kask chyba już nie ma prawa bytu w tym momencie, tak mi się wydaje, bo dostał delikatnie w niego. Kamizelka trójka spoko, kamizelka trójka, e, przejmujemy to, e, ale kask trójka to się tutaj do gry już chyba nam nie nadaje, nie? Z tego gościa. Dobra, mamy tutaj tą emeczkę na tej czwórce, która sobie w miarę, w miarę jakoś radzi. Dobra, tam nie ma nikogo, szukamy kolejnych przeciwników. Okej, słyszę jakieś strzały z przodu, słyszę, że też ktoś tutaj chodzi w domku, jest gość. Mamy wymianę, dobra, leży koleś, więc proszę się tutaj tak aż nie wystawiać. Jeden leży i tam z przodu też było słychać jakieś strzały, dlatego sobie tam podjedziemy tym Uazito, więc siadamy do niego i ciśniemy do przodu, ciśniemy do przodu, żeby kogoś tutaj znaleźć. I czysto w miarę na razie, może do nas zacznie strzelać w tym samochodzie, to wtedy sobie wiecie, wysiądziemy i zrobimy mega akcję. Tutaj jest skrzynka. Tutaj jest skrzynka, więc w tych okolicach ludzie będzie potencjał na fraga. Gdzieś tam z przodu słychać te strzały, nie? Cały czas coś się <clears throat> rozbija, cały czas są jakieś wymiany za tymi górkami, to sobie podejdę ee, i spróbuję coś trzasnąć. Strefę cały czas mamy, o to się nie ma co martwić. Gardło mnie trochę boli dzisiaj, a dlatego tak <clears throat> spróbuję trochę przekaszleć co jakiś czas, ale, ale no bywa to różnie. Tu jest gość. Dobra, kolejny frag na koncie. Wariacik wyciągnięty, nie? Ale szukamy dalej, szukamy dalej, bo te strzały bardziej padały z tej strony. Chyba że on przerotował aż tak, nie? No to też jest taka szansa. No to wtedy zaskoczenie delikatne. Trzeba patrzeć na te kampy, trzeba te kampy obczajać sobie i, i, i szukać tych przeciwników, bo tutaj oni są pochowani po tych domkach gdzieś. Snajpera to ja się wystawiać nie chcę, bo jak dobrze nas przymierzy, to nas zdejmie tutaj jeszcze, a gościa w ogóle nie widzę, nie mam pojęcia, skąd on strzela. Tutaj mamy go, dobra. Tutaj schowam delikatnie. Okej, mamy go wyciągniętego. Widzicie, troszkę trzeba było zagrać taktycznie i e, wyciągnęliśmy. Scope szóstka, snajperka, e, jak najbardziej na plus. M dwadzieścia cztery sobie wezmę za tą emeczkę. E, zostaniemy przy tym berylu i zostaniemy właśnie przy tej M dwadzieścia cztery. No, gość się zapewnie poczuł, zapewnie się poczuł, zrobił podjazd. I mu to nie pykło, ale fragów trochę zdobył, bo jak widzieliście, tam skrzynek było bardzo dużo, e, a on jako jedyny tam biegał jeszcze, więc najprawdopodobniej to były fragi e, zdobyte przez niego, więc no szacuneczek, nie, dla wariacika, bo trochę sobie wyklikał. To mogę wyrzucić, to mogę wyrzucić, to mogę wyrzucić, bo mi nie jest już potrzebne, ponieważ mamy tylko beryla i M dwadzieścia cztery. Dobra, kolejny strzał z przodu słychać i nawet widać już gościa. Do tego czekam, czekam aż się wystawi. Może uda się mu upolować jakąś główeczkę, zaraz. To jest krzaczek, myślałem, że gość wystaje.
O. Tu biegnie kolejny. Ja w tym P U B G mobilnym zauważyłem, że te postacie mega szybko biegają. Tak ze snajperki ciężko jest dwa razy gościa trzasnąć, nie? Dobra, jest głowa na koncie. Oni tam do kogoś strzelali, więc o właśnie. Jest kolejny, ale dostaje w plecy. Tutaj na plecach nam się bocik zrespił akurat. Który mnie trochę wybił z rytmu. Bo miałem gościa do zdjęcia, nie? A zaczął strzelać i mnie przestraszył, dlatego nie mogłem za bardzo się skupić na tym. Przeciwniku z przodu i teraz gdzie on jest, nie? No to tutaj będą poszukiwania. A, dobra, te strzały tak lecą, bo zrzut mamy na sobie. Więc w sumie biegliśmy randomowo sobie w kierunku strefy szukania przeciwników i trafiliśmy prosto na zrzut. Dobra, nie trafiłem. On też nie trafił. A, tu będzie pojedynek na pikowanie. Dobra, ludzie, jest lipa. Bo raz mnie trafił, ale sobie muszę podnieść te rzeczy. A, A M R K, ludzie, to jest przepotężna broń. To jest bardzo mocne, dlatego ładujemy w siebie teraz ten zestawik. Mamy trójeczki, trzeba się podleczyć. Wydaje mi się, że ta broń ma potencjał, żeby ich tutaj trochę e, porozbijać, nie? Bo ta broń jak trafisz z niej, to zabijesz, bo to, to, to czołgi potrafi przewrócić, a co dopiero takiego dęciaka jakiegoś, tutaj biegnącego sobie. Tylko gdzie on teraz jest? Tego jak trafię, to mamy instant fraga. To co, co bym nie, nie, nie przymierzył. O Jezu, udało się, ludzie, było close. Było naprawdę close, bo prawie zginąłem tutaj. Nie wiedzia-, nie wiedziałem, że nie spodziewałem się tego, że on mnie tak blisko podjedzie. Dobrze, że się podleczyłem. Bo gdybym się nie podleczył, to czuję, że już by było, a, w tym momencie po mnie, nie? Więc e, no, wyprowadziliśmy to jakoś, wyprowadziliśmy to jakoś w miarę. Dobra, mamy aktualnie na koncie osiem fragów, trzy osoby jeszcze w grze zostały. Szybki ten meczek jest, szybki bardzo, e, ale powiem wam, że dynamiczny. O właśnie, leci kolejna seria. Tylko skąd? To jest za tą skałką. No nie mam pewności teraz. Obijał, nie, ale...
Skąd nie mam pojęcia. Zabiec mnie chce. Dobra, dostał w głowę. Dalej na limitach ludzie, dalej też dostaliśmy w łeb, ale udało nam się przeżyć teraz. Eee, więc kolejny frag zdobyty tak na zero H P, można powiedzieć. A i kolejny frag na naszym koncie. Chciałbym tą snajperę większego kalibru jeszcze wykorzystać w tym meczu, ale na razie nie, nie mieliśmy okazji, bo e, patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak to wygląda. Dwa razy przeżyliśmy na zero H P, na mega farcie. E, została jeszcze jedna osoba w grze, z którą sobie będziemy musieli poradzić. dziesięć fragów ludzie możemy wyciągnąć. Więc albo to wygramy i będziemy mieli dziesięć fragów, albo e, drugie miejsce zdobędziemy. Ale i tak to jest dobry meczek, wydaje mi się, bo naprawdę, naprawdę tu się dużo rzeczy działo. Cały czas na limitach, cały czas na limitach, cały czas na tym zerowych, na tych zerowych punktach życia, no ale sobie jakoś radzimy. Jak na końcówkę gry powiem wam, że mamy naprawdę dużą strefę, ale już widzę e, ziombla, widzę tutaj przeciwnika, który e, został nam w grze. No i co? Pasuje go trafić z tej snajperki. Dostał raz. Dostał drugi raz. Udało nam się go przemierzyć dwa razy. dwieście dwadzieścia dziewięć metrów, frag ostateczny, no i udało nam się wygrać. dziesięć fragów na koncie, mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Przejdźmy tutaj do rezultatu, zobaczymy, jak to wyglądało. Mapa to był Livik. Na Liviku już graliśmy raz w tym P U B G mobilnym, odbieramy to jakieś achievementy, odbieramy nagrody. Ogarniamy sobie, jak to tutaj wszystko nam się e, tutaj... Jak to nam wszystko wyglądało. My zadaliśmy osiemset dwadzieścia sześć damage'u, e, no i przetrwaliśmy dwanaście i pół minuty. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Dzięki za oglądanie jeszcze raz, no i trzymajcie się, do następnego, cześć wam!